piątego kwietnia dwa tysiące czternastego roku doszło do szokującej zbrodni w cichej, malowniczej willi na Costa del Sol w Hiszpanii. Andrew Bush, bogaty brytyjski jubiler, został znaleziony martwy, postrzelony dwa razy w głowę i raz w ramię. Jego ciało leżało w jego luksusowym domu, co stanowiło ostre przeciwieństwo do życia w przepychu, które kiedyś prowadził. Ta zbrodnia nie była przypadkowym aktem przemocy, była opowieścią o intensywnej zazdrości i obsesji. W centrum tej tragicznej historii była Majka Kukucowa, oszałamiająca słowacka modelka. Jej piękno i urok zdobyły Busha, ale pod jej glamurowym wyglądem kryła się głęboko zaniepokojona i bardzo zaborcza osobowość. Ich związek, który zaczął się od pasji i obietnic, szybko przerodził się w koszmar napędzany nieustępliwością, zazdrością i kontrolą. Bush, znany ze swojej charyzmatycznej osobowości i wystawnego stylu życia, nie był obcy dla mediów. Jego udany biznes jubilerski oraz związki często trafiały na czołówki gazet, ale za błyszczącą fasadą Bush był uwikłany w niebezpieczny związek. To właśnie działania Mai ostatecznie doprowadziły do jego przedwczesnej śmierci. To jest historia o tym, jak romans staje się śmiertelny, jak miłość zostaje zastąpiona przez obsesję i jak dążenie do kontroli doprowadza do brutalnego morderstwa. Wydarzenia, które rozegrały się tego fatalnego dnia w kwietniu, są przerażającym przypomnieniem o tym, jak szybko pozornie doskonałe życie może zamienić się w tragedię. Maja Kukucowa urodziła się dziesiątego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku na Słowacji. Od młodych lat marzyła o zostaniu modelką, zauroczona glamurem i sławą związaną z tym zawodem. Z imponującymi cechami zaczęła uczestniczyć w lokalnych pokazach mody w wieku szesnastu lat, szybko zdobywając popularność w swoim rodzinnym mieście. Pomimo wczesnych sukcesów na Słowacji, zdała sobie sprawę, że jej kraj rodzinny oferuje ograniczone perspektywy dla kariery modelki. Zdeterminowana wizją sukcesu, w wieku osiemnastu lat przeprowadziła się do Wielkiej Brytanii, mając nadzieję na lepsze możliwości. W dwa tysiące siódmym roku osiedliła się w Bristolu, tętniącym życiem mieście znanym z dynamicznej sceny artystycznej i dosyć zróżnicowanej populacji. Jednak życie w Wielkiej Brytanii nie było takie, jak sobie wyobrażała. Możliwości modelingu, na które liczyła, były dosyć rzadkie, a ona zmagała się, aby wiązać koniec z końcem. Podejmowała różne prace, aby się utrzymać. Pracowała na przykład jako kelnerka, sprzedawczyni czy pokojówka. Każda praca przypominała jej, jak daleko była od swoich marzeń, a monotonne rutyny i niskie wynagrodzenie budziły jej niechęć. Mimo przeciwności pozostała skoncentrowana na swoim celu. Kontynuowała uczestnictwo w lokalnych pokazach mody i sesjach zdjęciowych, kiedy tylko mogła, trzymając się nadziei, że pewnego dnia zostanie przez kogoś odkryta.
Jej uderzające piękno i determinacja w końcu przyciągnęły uwagę właściciela lokalnego sklepu jubilerskiego, gdzie wkrótce spotkała mężczyznę, który na zawsze zmienił jej życie – Andrew Busha. To spotkanie wywołało łańcuch zdarzeń, które doprowadziły do związku pełnego luksusu i zamętu, kończącego się, jak już wspominałem wcześniej, tragicznie. Walki i aspiracje jej wczesnych lat ukształtowały ją jako kobietę napędzaną ambicją, ale także zdolną do skrajnych działań, gdy stanęła w obliczu perspektywy utraty wszystkiego, za czym walczyła. Andrew Bush urodził się trzydziestego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku w Bristolu. Dorastał w rodzinie klasy średniej i już od młodych lat wykazywał ducha przedsiębiorcy. Urok i zdolności biznesowe Busha pomogły mu zbudować udaną karierę. W połowie lat trzydziestych zbudował prosperujący biznes, co przyniosło mu przydomek Króla Blasku. Sukces Busha pozwolił mu na prowadzenie wystawnego stylu życia. Posiadał kilka luksusowych domów w różnych krajach, kolekcję drogich samochodów, w tym Ferrari i Lamborghini, oraz lubił podróżować po świecie. Jego bogactwo i urok uczyniły go prominentną postacią w kręgach towarzyskich, często widywanym na ekskluzywnych przyjęciach i imprezach. W życiu osobistym Bush był żonaty z dziennikarką, z którą miał córkę. Ich małżeństwo jednak ostatecznie zakończyło się rozwodem. Pomimo rozstania Bush utrzymywał bliskie relacje z córką. Jego życie miłosne było naznaczone związkami z młodszymi kobietami, które często przyciągały uwagę publiczną i były przedmiotem kontroli. Hojność Busha i wystawny styl życia były dobrze znane, ale za kulisami jego relacje bywały burzliwe. W dwa tysiące dwunastym roku życie Mai znacząco się zmieniło, gdy weszła do sklepu jubilerskiego. Andrew Bush, właściciel, natychmiast został oczarowany jej uderzającym wyglądem i urokiem. Znany ze swojej hojności i zamiłowania do pięknych kobiet, zaproponował jej pracę w sklepie, co oznaczało początek ich związku. Nie minęło dużo czasu, gdy zaczęło prowadzić to wszystko do czegoś więcej. Bush, wówczas czterdziestoośmioletni, był od niej starszy, ona miała ledwie dwadzieścia trzy lata, ale różnica wieku zdawała się nie mieć znaczenia. Był oczarowany jej pięknem i ambicją, podczas gdy ona przyciągana była jego bogactwem i charyzmą. Szybko stali się nierozłączną parą, prowadząc życie pełne luksusu i przyjemności. On nie szczędził wydatków, obdarowując ją prezentami i doświadczeniami. Przeprowadził ją do swojej wystawnej rezydencji, gdzie korzystała ze stylu życia, o którym zawsze marzyła. Drogie samochody, ubrania od projektantów i egzotyczne wakacje – to wszystko stało się normą. Razem podróżowali po świecie, odwiedzając glamurowe miejsca i uczestnicząc w imprezach. Ich związek wydawał się doskonały. Ona często publikowała zdjęcia ich wystawnego życia.
Jednak pod powierzchnią zaczęły pojawiać się pęknięcia. Przyjaciele i rodzina Busha zauważyli rosnącą zaborczość i zazdrość u Mai. Była opętana utrzymaniem uwagi Busha na sobie. Posuwała się naprawdę do różnych rzeczy, aby zapewnić sobie jego oddanie. Pomimo rosnącego napięcia, wczesne dni ich związku były pełne szczęścia i ekscytacji. Bush był zachwycony, że ma u swojego boku młodą, piękną kobietę, a ona cieszyła się tym stylem życia. Cieszyli się imprezami, wystawnymi kolacjami i dreszczykiem emocji życia w wysokim standardzie. Ale w miarę jak żądania Mai i jej niepokoje rosły, związek zaczynał się psuć. Początkowe zauroczenie Busha zaczęło słabnąć, gdy jej zachowanie stało się coraz bardziej nie do zniesienia. Ciągle sprawdzała jego telefon i maile, wysuwając nieuzasadnione oskarżenia o niewierność. Kiedyś błogi związek zamienił się w pole bitwy, zazdrości i podejrzeń, przygotowując grunt pod tragiczne wydarzenia, które miały się rozegrać. W miarę postępu ich związku zazdrość i kontrolujące zachowanie Mai stawały się coraz bardziej wyraźne. Ciągle martwiła się, że jego wzrok padnie na inne kobiety. A biorąc pod uwagę jego historię randkowania z młodymi, atrakcyjnymi kobietami, no, miała do tego prawo. Jej niepewności skłoniły ją do dokładnego monitorowania każdego jego ruchu. Często sprawdzała jego telefon, maile, a nawet konta w mediach społecznościowych, szukając jakichkolwiek znaków niewierności. Jej działania nie ograniczały się tylko do cyfrowego szpiegowania. Często podążała za Bushem na jego spotkania biznesowe i towarzyskie, dając o sobie znać. Potrzeba uwagi skłoniła ją do stworzenia dramatycznych incydentów, aby go powstrzymać przed odejściem. Jednym z najbardziej alarmujących takich incydentów było zdarzenie, gdy Bush przygotowywał się do ważnej podróży służbowej. Tuż przed jego wyjazdem zniknął jego paszport. Zabrała go, mając nadzieję, że uniemożliwi mu podróż. Gdy została z nim skonfrontowana, zrobiła scenę, twierdząc, że nie ma pojęcia, gdzie się znajduje. Jej próby utrzymania uwagi Busha obejmowały również niszczenie jego mienia. Podczas jednej z kłótni zagroziła zniszczeniem jego laptopa służbowego, umieszczając go obok otwartego kranu. Gdy Bush odmówił kupienia jej czegoś, co chciała, spełniła swoje prośby, powodując znaczne szkody dla jego biznesu. W kolejnym desperackim posunięciu, aby przyciągnąć uwagę, sfingowała wypadek samochodowy. Twierdziła, że brała udział w poważnym wypadku, aby wywołać współczucie i troskę u Busha. Gdy przybył na miejsce, autentycznie zaniepokojony o jej bezpieczeństwo, odkrył, że wypadek był całkowicie sfabrykowany. Te incydenty rysowały wyraźny obraz eskalującego się zachowania i różnych możliwości, na jakie gotowa była pójść, aby utrzymać tylko kontrolę nad Bushem. Jej działania stworzyły toksyczne środowisko prowadzące do serii konfliktów, które zniszczyły fundament ich związku.
Pod koniec dwa tysiące trzynastego roku Andrew Bush osiągnął już w sobie punkt krytyczny z powodu jej zachowania. Ciągła zazdrość, sfabrykowane przypadki i kontrolujące działania bardzo go obciążały psychicznie. piętnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku po kolejnej intensywnej kłótni Bush postanowił zakończyć związek. Poinformował ją o swojej decyzji, mając nadzieję, że rozstaną się w zgodzie. Jednakże nie była gotowa odpuścić. Odmówiła zaakceptowania rozstania i nadal trzymała się ich związku. Błagała Busha, aby przemyślał swoją decyzję, obiecując, że zmieni swoje zachowanie, ale jej prośby zostały zignorowane. Bush był stanowczy, potrzebował dystansu od toksycznego środowiska, które stworzyła. W tygodniach po rozstaniu jej odmowa do odejścia stała się bardziej widoczna. Nadal przebywała w rezydencji Busha, mimo jego wielokrotnych próśb, aby się wyprowadziła. Jej działania stawały się coraz bardziej desperackie, ponieważ nie mogła wyobrazić sobie życia bez luksusu i statusu, który zapewniał jej związek z Bushem. On, mając nadzieję na deeskalację sytuacji, poszukał środków prawnych. Złożył wniosek o nakaz ograniczania zbliżania się do niej, mając nadzieję, że to wystarczy, aby trzymać ją z daleka. Mimo to ona nadal pojawiała się w jego domu bez zapowiedzi i jeszcze bardziej umacniając determinację Busha, aby zakończyć związek raz na zawsze. Po zakończeniu związku z Andrew Bushem w listopadzie dwa tysiące trzynastego roku zachowanie przeszło z kontrolującego na obsesyjne. Była zdeterminowana, aby utrzymać go za wszelką cenę. Na początku dwa tysiące czternastego roku w końcu opuściła rezydencję Andrew Busha i wróciła do swojej rodzinnej Słowacji, mając nadzieję, że zmiana scenerii pomoże jej się otrząsnąć. Niedługo po powrocie zaczęła spotykać się z młodym kulturystą o imieniu Peter. Ich związek wydawał się być nowym początkiem dla niej, ponieważ para wydawała się być razem szczęśliwa. Często widywano ich ćwiczących na siłowni i cieszących się prostymi przyjemnościami życia na Słowacji. Pomimo zewnętrznych oznak szczęścia, przeszłość jej nadal ją prześladowała. Była głęboko dotknięta rozstaniem i utratą luksusowego stylu życia, którym się cieszyła. Jej nowy związek z Peterem, chociaż pozornie był stabilny, był naznaczony ciągłą obsesją na punkcie Busha. Peter, nieświadomy pełnego zakresu problematycznej przeszłości Mai, starał się ją wspierać najlepiej jak potrafił. Jednakże jej fiksacja zaczęła obciążać również ich związek. Spędzała godziny w internecie, śledząc profile społecznościowe Busha, stając się coraz bardziej zirytowana, gdy widziała jego zdjęcia z nową dziewczyną. Ta obsesja wkrótce doprowadziła ją na krawędź, a jej myśli przeszły od porzucenia na rzecz szukania zemsty. Szczęśliwa fasada, którą utrzymywali, zaczęła pękać pod ciężarem jej nierozwiązanych emocji, co oczywiście stanowiło scenariusz dla tragicznych wydarzeń, które miały się rozegrać w kwietniu dwa tysiące czternastego roku.
Jeżeli chodzi o Andrew Busha, on po zakończeniu związku znalazł pocieszenie w nowym. Z Marią, dwudziestotrzyletnią rosyjską studentką, która studiowała zarządzanie zasobami ludzkimi w Anglii. Poznali się razem w kawiarni. Natychmiastowo wpadli sobie w oko i zaczęli się spotykać. Maria była wszystkim, czym nie była Maja. Spokojna, wyrozumiała i wspierająca. On poczuł z nią spokój i szczęście, którego brakowało mu od dawna. Cieszyli się towarzystwem, często podróżując razem i dzieląc się swoim życiem w mediach społecznościowych. W przeciwieństwie do poprzedniego związku, czas spędzony z Marią był pełen prawdziwego uczucia i wzajemnego szacunku. Ich związek stał się poważny. Na początku dwa tysiące czternastego roku spędzali większość czasu razem, planując sobie przyszłość. Jednakże ich szczęście wkrótce zostało przyćmione przez zachowanie Mai. Tak jak wspominałem wcześniej, uważnie śledziła ich związek za pomocą mediów społecznościowych i była coraz bardziej wściekła, gdy widziała nowe aktualizacje, które pokazywały szczęście Busha. Rosnąca zazdrość i obsesja na punkcie Busha i Marii skłoniły ją do bezpośrednich działań. trzeciego kwietnia dwa tysiące czternastego roku poleciała ze Słowacji do Hiszpanii z biletem w jedną stronę. Dowiedziała się, że Andrew Bush i jego nowa dziewczyna planowali romantyczny wypad do willi. Ona wciąż miała komplet kluczy do tej samej willi, więc postanowiła skonfrontować się z Bushem na miejscu. Przybyła, weszła i czekała na przybycie Busha i Marii. czwartego kwietnia, około godziny dwudziestej trzeciej trzydzieści Bush i Maria wrócili do willi po kolacji. Gdy weszli, zauważyli torby podróżne w holu, co było zaskakujące i niepokojące. Maria poszła na górę i była zszokowana, gdy znalazła Maję w piżamie, wyglądającą na zdezorientowaną, jakby właśnie się obudziła. Przestraszona Maria wybiegła na zewnątrz i usiadła w hamerze Busha. Bush, zdeterminowany, aby uporać się z sytuacją, wszedł do środka. Chwilę później Maria usłyszała krzyki, a potem trzy strzały. Tego dnia, około godziny dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć, spokój willi został przerwany. Bush leżał martwy, postrzelony dwa razy w głowę i raz w ramię. Napastniczka, jego była dziewczyna, popełniła brutalny akt przemocy w desperackiej próbie odzyskania kontroli nad życiem swojego byłego kochanka. W panice Maria uciekła do domu sąsiada, by zadzwonić na policję. Władze przybyły jak najszybciej. Odkryły faktycznie nieżyjącego Busha. Rany na jego ciele wskazywały, że strzały nie były samookaleczeniem, obalając wszelkie przypuszczenia o przypadkowej śmierci. Jej ucieczka była starannie zaplanowana. Pojechała do Madrytu, porzucając po drodze samochód.
Po dotarciu tam skontaktowała się ze swoim chłopakiem Peterem, który do niej dołączył. Spędzili trzy dni w Madrycie, prawdopodobnie próbując opracować kolejne kroki. siódmego kwietnia dwa tysiące czternastego roku wróciła na Słowację i oddała się w ręce miejscowej policji, twierdząc, że działała w samoobronie. Twierdziła, że udała się do willi, aby poinformować Busha o swojej rzekomej ciąży, a on zaatakował ją, zmuszając do strzału w samoobronie. Jednakże dowody kryminalistyczne i zeznania świadków przeczyły tej historii. Nie było żadnych oznak walki, a siniaki były świeże, prawdopodobnie zadane już po zdarzeniu. Ponadto ujawniono, że śledziła Busha i Marię w internecie, co jeszcze bardziej podważyło jej argument o samoobronie. dwunastego maja dwa tysiące czternastego roku słowackie władze aresztowały ją i rozpoczęły procedurę ekstradycji do Hiszpanii. Proces ekstradycji przebiegł szybko z powodu powagi zarzutów i dowodów przeciwko niej. Została aresztowana przez hiszpańskie władze i przewieziona do więzienia o wysokim rygorze w pobliżu Malagi, aby oczekiwać na proces. Aresztowanie i ekstradycja przyniosły znaczną ulgę rodzinie i przyjaciołom Busha, którzy z niecierpliwością oczekiwali na sprawiedliwość. Jej twierdzenia o samoobronie niewiele zmieniły w opinii publicznej, jako że dowody sugerowały przemyślane działanie z przemocą motywowane zazdrością i obsesją. Po przybyciu do Hiszpanii spotkała się z intensywną uwagą mediów. Jej pojawienie się w sądzie spotkało się z lawiną relacji prasowych, podkreślając wysoki profil sprawy. Postępowanie prawne rozpoczęło się od dokładnego śledztwa, włącznie z analizą kryminalistyczną i zeznaniami świadków, które jasno przedstawiły wydarzenia prowadzące do tragicznej śmierci. Proces Mai Kukucowej rozpoczął się dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące szesnastego roku w Maladze. Prokuratura na czele z prokuratorem stanowym José Antonio Ness argumentowała, że Maja zaplanowała morderstwo Andrew Busha, kierowana zazdrością i pragnieniem kontroli. Przedstawili dowody, że zaplanowała podróż do Hiszpanii i czekała w willi Busha przez dwa dni, zanim przybył z nową dziewczyną. Obrona z kolei twierdziła, że działała w samoobronie. Jej adwokat argumentował, że to Bush zaatakował ją pierwszy i że ona oddała strzały, aby się bronić. Maja sama stanęła jako świadek, ze łzami opowiadając wydarzenia i nalegając, że nigdy nie miała zamiaru skrzywdzić swojego ukochanego. Twierdziła, że podczas gwałtownej szamotaniny broń wypaliła przypadkowo. Jednak dowody były przekonujące. Eksperci zeznawali, że trajektoria kul i brak obronnych ran na ciele Busha wskazywały na zamierzone działanie, a nie na samoobronę. Ława przysięgłych oglądała zdjęcia z miejsca zbrodni i wysłuchała zeznań rodziny Busha oraz Mai. Opisali oni obsesyjne i zazdrosne jej zachowania. dwudziestego siódmego maja dwa tysiące szesnastego roku ława przysięgłych uznała ją winną morderstwa. Sędzia skazał ją na piętnaście lat więzienia za morderstwo i dodatkowe sześć miesięcy za włamanie do domu.
Sąd nakazał jej również wypłacenie odszkodowania w wysokości sześćdziesięciu tysięcy euro córce Busha Eli oraz czterdzieści tysięcy euro jego siostrze Rachel. Rodzina Busha wyraziła ulgę po wyroku, ale była rozczarowana długością, uważając, że nie odzwierciedla on powagi przestępstwa. Liczyli, że dostanie dożywocie. Po skazaniu w maju dwa tysiące szesnastego roku odwołała się od swojego piętnastoletniego wyroku więzienia. Prawnicy argumentowali, że pierwotny proces nie wziął pod uwagę ani twierdzenia o samoobronie, ani psychicznego wpływu jej związku z Andrew Bushem. dziewiętnastego stycznia hiszpański sąd w dwa tysiące siedemnastym roku częściowo uwzględnił jej apelację, skracając wyrok o prawie dwa lata, co dało trzynaście lat i dziewięć miesięcy więzienia. Pomimo zmniejszonego wyroku, jej działania pozostały źródłem głębokiego niepokoju dla rodziny Busha. Czuli, że zmniejszony wyrok nie odzwierciedla w pełni powagi przestępstwa. Siostra Busha Rachel i córka Eli nadal dążyły do sprawiedliwości, wyrażając niezadowolenie z wyniku. Ostatecznie została zwolniona warunkowo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku po odbyciu nieco ponad połowy zmniejszonego wyroku. Jej zwolnienie zszokowało i rozwścieczyło całą rodzinę. Mieli nadzieję, że pozostanie za kratami na cały okres wyroku. Zdjęcia jej cieszącej się słońcem na hiszpańskich plażach i publikującej selfie w mediach społecznościowych dodatkowo podsycały ich oburzenie. Rachel Bush opisała jej zwolnienie jako całkowite szaleństwo i wyraziła obawę, że ona nie wykazała żadnej skruchy za swoje działania. Nie wiadomo, co może jeszcze zrobić. Szerokie implikacje tej sprawy podkreślają niszczące skutki obsesyjnych i przemocowych związków. Stanowi to przestrogę przed znaczeniem rozpoznania i adresowania ostrzeżeniowych sygnałów w związku. Tragiczny koniec życia Andrew Busha podkreślił potrzebę lepszych systemów wsparcia dla osób radzących sobie z obsesyjnymi byłymi partnerami oraz znaczenie poważnego traktowania zagrożenia. Podsumowując, to morderstwo to przerażająca opowieść o miłości, która stała się śmiertelna. Dziękuję za wysłuchanie do końca tego filmu. Mam nadzieję, że usłyszymy się dzisiaj jeszcze w jakimś innym moim filmie i wybierzecie coś teraz z mojego kanału. Dziękuję stałym widzom, zachęcam nowych do subskrypcji. To dzięki Wam mogę się rozwijać. Dbajcie o siebie. Do usłyszenia.